Największy wróg oddziału G I Joe. Od swoich zwolenników domaga się ślepej wierności. Jego bezwzględna organizacja opanowała pola bitwy w World of Tanks, a on jest gotowy zmiażdżyć każdy atak G I Joe żelazną pięścią. Oto przywódca tej organizacji. Oto dowódca Kobry.
Cobra! Strike! Show no mercy!
Dowódca Kobry uwielbia słyszeć swój głos. Dlatego ma ponad dwieście unikalnych kwestii mówionych
We've set them on fire! Now they will know the wrath of Cobra!
i trzy wyszkolone umiejętności.
Cobra is too powerful for these fools! No one stops Cobra!
Dowódca Kobry jest już dostępny. To nie jest zabawka, zestaw nie zawiera baterii. Możesz wybrać dwa z tych jadowitych pojazdów lub zdecydować się na dodatkowe misje dla dowódcy Kobry i odrobinę prowiantu. No co, nawet czarne charaktery muszą ugasić pragnienie. Razem z dowódcą Kobry otrzymasz unikalny medal, dwadzieścia misji z pięciokrotną premią do doświadczenia po wygranej, nowy zestaw misji bojowych i nagród i dzień konta premium World of Tanks. Chcesz, aby dowódca Kobry poprowadził twój atak? Zdobycie go i reszty nagród nie jest trudne. Po prostu kliknij Odbierz ofertę na specjalnej stronie Prime Gaming poświęconej World of Tanks. Powiąż swoje konta Amazon i World of Tanks. Następnie kliknij przycisk Zezwól, aby skorzystać z oferty. Tak, to takie proste. A teraz ruszaj po nagrody. Jesteś już w grze? Wyjdź z niej i zaloguj się ponownie. Więcej informacji znajdziesz na oficjalnej stronie. Powodzenia na polu bitwy, dowódco. Chociaż nie będziesz go potrzebował z Kobrą po twojej stronie.
Cobra!